Dzień dobry, cześć, witam Was na kanale Czarno na Białych. To jest kolejny odcinek z serii E-Gwiazda. Dzisiaj moim gościem będzie mężczyzna. Przeutalentowany, przezdolny, przeprzystojny, informacja dla pań, niestety już zaobrączkowany. Panie i panowie, przed państwem nie ptak, a człowiek. Panie i panowie, Karol Drozd! Wielkie brawa! Zapraszam na ale szybciej. No masz, idzie.
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry. Tak naokoło? A czemu dla tędy? <laughs> Musiał naokoło. Tak.
Witam serdecznie.
No, witam. Bardzo mi miło, że mogę Cię gościć u nas tutaj w naszym studio na kanale Czarno na Białych. Yy, informacja dla yy, wszystkich. Karol gra przede wszystkim w musicalach. Jest rozchwytywany po prostu przez teatry muzyczne w Polsce. No trochę trzeba mu posłodzić, mimo że i tak już cały ocieka z słodyczą.
Oj tam, oj tam.
Dobra. Mm. No dobra, słuchaj, no to co, lecimy z pierwszym pytaniem. Mam dla Ciebie tutaj...
No, no, a, są pytania, tak? Dobra, są pytania.
To są pytania, będą pytania, słuchaj.
Są pytania, są odpowiedzi.
E, a, no przecież bym zapomniał. E, wina nie twoja, wina moja. Nie ma wywiadu bez challenge'a słoja.
O!
<laughs> Zapraszam tutaj, także możesz sobie tutaj...
Mam go wziąć, tak?
Mo, mo, tak, śmiało. Uważaj, bo gryzie. Nie no, nie, śmiało, no dobra. O, o, dobrze, dałeś.
Wziąłem, o, wziąłem. I teraz mam co, wylosować, tak?
Losuj.
Wylosować, dobrze. O! Moja ręka wejdzie, patrz. Wziął, wylosuję.
Popatrz, wyszło. Fantastycznie.
Ciekawe, co dziś. Co dziś, jakby to było codziennie, bez sensu.
Dobra.
Uwaga.
Dobrze, jest wylosowane.
Straszne oczy, dziwne miny, ulep Hulka z plasteliny.
Nie oglądałem Hulka, dlatego będzie ten potwór taki, jakiś tam był taki, o, ten, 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 właśnie ten.
A, to Hulk, ten Hulk z tego. Dobra, z Marvela. Potwór. O, dobra.
Ale z tego co wiem, to podobno Hulk był zielony.
Wszystko wiem. Tak, Hulk był, znaczy, no tak.
A ja nie mam zielonej plasteliny. Będzie Hulk kolorowy.
Artystyczny Hulk.
Artystyczny Hulk. Tutaj, proszę tobie, wszystko jest przygotowane.
Przygotowane?
Wręczam w twoją dłonię te oto, ten oto skromny pakiet plasteliny.
Dobrze, ale miały być pytania tak w ogóle, bo jakby dałeś mi plastelinkę i ja mam ją lepić, to już koniec? Wszystko?
Nie no, będą pytania.
A, będą pytania, dobra.
Będą pytania, ale jakby chodzi o to, żebyś w trakcie też tutaj nam tworzył tego, tego właśnie.
Aha. Dobrze, wszystko jest jasne. No dobra.
Jakby co to, wiesz, to może być tułów, jak sobie myślę, bo to, bo, bo tu, tu, tułów, gdyż Hulk był podobno zielony, a w ogóle ona jest taka błyszcząca, zobacz jaka fajna, dobrze.
Tu, tu. Dobrze. Dobrze, dobrze. Mamy zieloną, czarną i inne kolory. Dobra, będziemy tu myśleć.
Dobra, kolega lepi z plasteliny, a ja e, tutaj zadaję, zadaję mu teraz e, pytania. Karol, e, nie wiecie albo wiecie, jest tak zarówno wokalistą, jak i tancerzem. Jest w ogóle mistrzem Europy w tańcu jakim?
No tak, mistrzem Europy trochę za, trochę za dużo jest.
Nie jest to breakdance. Za dużo? Mistrzem świata.
Za dużo trochę mistrzem. <laughs> Nie, jakiś tam, jakimś tam mistrzem jestem. Jest to taniec towarzyski. Głównie tańce latynoamerykańskie. Samba, cha-cha, rumba, jive, paso doble.
No dobra, a co było pierwsze?
Tego typu rzeczy.
Taniec czy śpiew?
Jajko czy kura? Ta, y, śpiew. Śpiew, śpiew był pierwszy.
Śpiew. Ale się zastanowiłeś. Czyli to było gdzieś tak razem, trochę, trochę
Tak, tak przez chwilę. To, tak, właśnie taniec i śpiew y, sobie spacerowali w moim życiu w parze. Razem tak sobie chodziły.
razem naraz.
Czasem się Jakby odłączali, na chwilę był tylko taniec, a śpiew gdzieś tam sobie łaził yy, innymi ścieżkami, ale głównie taniec i śpiew gdzieś tam były.
Mhm. Mhm. Okej.
Były. To jest strasznie trudne w ogóle, tak lepić i...
Okay. Tak, no ale właśnie w tym jest sęk.
Jezus Maria. Dobra, to ja lepię.
Dlatego się każdy boi CHALLENGO-SŁOJA.
Jest, jest kulka. Nie wiem, czy będzie kulka, ale na razie jest kulka.
Jest kulka. No to jeszcze druga kulka i już wiesz, co będziesz miał.
Lepimy dalej. Dobra.
Dobra.
Pierwszy był yy, ten. No, śpiew. Śpiew był pierwszy. Tak, pierwszy był śpiew.
Pierwszy był śpiew. A dlaczego?
Dlaczego był pierwszy śpiew? Jezu, jak to się... Yy, pytanie, jak się zaczęło to wszystko.
Jak się zaczęło? Jak, jak to się w ogóle zaczęło? No bo ty zacząłeś już śpiewać jakby gdzieś, nie wiem, no w podstawówce, czy w ogóle, czy w kołysce już śpiewałeś?
Ojej. Jak byłem, jak byłem mały, kiedyś, tak, byłem mały.
Znaczy jak cię słucham, to myślę, że już w kołysce.
Tak, nie, jeszcze nie. To było jak się przeprowadziłem z miasta, bo jestem w ogóle z Lublina, ale w klasie tam chyba czwartej przeprowadziliśmy się z całą rodzinką pod Lublin i tam właściwie w takiej małej wiosce Ciecierzyn, ta wioska się nazywa, zwie Ciecierzyn.
Wieku, nie? Ciecierzny.
I w niej pani od muzyki gdzieś tam mnie wyhaczyła i jeździliśmy na festiwalach yy, po, po powiecie, po województwie, takich wojewódzkich, powiatowych, yy, ogólnopolskich.
No.
No i tak to w sumie się zaczęło.
A taniec?
A taniec był w międzyczasie. Jakieś takie spotkanie rodzinne było u mojego kuzyna yy, i, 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 i myśmy na górę poszli i on coś tam mi pokazywał, uczyłem się tańczyć, jakiś tam chyba, to była, to była czacza i wracam, pokazuję ten taniec rodzinie i mówię, słuchajcie, z, będę tańczył, chcę tańczyć.
I się okazało, że umiesz tańczyć. Będę tańczył!
Mm, były tańce takie już wcześniej y, nowoczesne w zespole Marysieńki.
Mhm. Malusieńki?
Ma... <laughs> Jezus Maluj.
<laughs> Marysieńki.
Marysieńki. Marysie, Marysieńki.
Mhm.
I sobie tam tańczyłem, tak.
No i tak się rozwijałeś i trafiłeś w końcu do Gdańska.
Tak.
Na studia wokalno-aktorskie do Gdańska, na specjalność musical.
Tak. Musical, tak. Muzyk, muzyk.
No dostałeś się za pierwszym rzutem. Po prostu jak pojechałeś, to od razu z buta wszedłeś.
Tak. Pojechałem, bo się przygotowałem, tak? To jest bardzo ważne.
Ja też się dostałem za pierwszym razem.
No właśnie, bo się przygotowałem, no właśnie.
Bo się przygotowałem.
<laughs>
Jakie jest twoje najlepsze wspomnienie ze studiów w Gdańsku? Każdego dnia coś się działo, nie? Było pięć lat, słuchajcie, pięć, pięć lat.
Super był każdy dzień. Pięć lat, super każdy dzień, ale chyba najbardziej wspominam takie te zajęcia z aktorstwa, takie te, te nocne próby, kiedy się wychodziło z akademii o czwartej nad ranem i patrzyło się, jak koledzy z jazzu między innymi dobrze się bawią.
Dobrze się bawią, wracają dopiero z imprez, a my dopiero wracamy dopiero ze studiów.
A my dopiero wychodzimy z... Tak, więc to było takie fajne.
<laughs> A najgorsze? Najgorsze wspomnienie ze studiów.
Najgorsze?
Tak, po prostu.
Nie, nie ma najgorszych, człowieku.
Nie ma, nie ma najgorszych chwil.
Same szóstki, czego chcieć, więc proszę.
No. <laughs> Twoja pierwsza wielka produkcja, ale taka już po, totalnie poza akademicka, wyszedłeś z akademii, Crazy for You Szczecin.
Crazy for You Szczecin. Crazy for You to była taka pierwsza moja mega duża produkcja, największa, bo zaczęło się u mnie od takich małych w Sopocie yy, spektakli u Piotra Kosowskiego, którego pozdrawiam serdecznie.
Największa. Mhm. Ja również.
Ehm, <clears throat> potem było Love Story w Słupsku, taki też musical robiliśmy.
Ale takie wielkie, wielkie produkcje, takie, że orkiestra na żywo, wiecie, chór, e, scena, wszystko, kosmosy różne.
Mhm. No, że, no Crazy for You.
No to
To też chyba Crazy for You też było chyba takim dla ciebie największym wyzwaniem pod względem, pod względem takim kondycyjnym też, nie?
tak, to było pierwsze i najbardziej takie wymagające na dzień dobry w ogóle, także
Raz, że główna rola, ale dwa też, że rola, która i śpiewa cały spektakl, i tańczy cały spektakl, i stepuje.
tak, i tańczy, i stepuje, tań, tak, tak, tak.
Jeszcze brakuje, żebyś tylko tam scenografię po prostu robił jednocześnie w tym samym. Największa sceniczna wpadka.
Nie było takich, dziękuję, kolejne pytanie.
<laughs>
<laughs> Poczekaj chwileczkę, daj mi tak sekundkę jeszcze sobie może, może przy...
Czy tak na przykładzie, nie? Moja największa wpadka była taka, że w Teatrze Muzycznym w Gdyni, gdzieś sobie lep, yy, po prostu nie wyszedłem na scenę.
Najlepiej. Lepiej, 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 cały czas lepiej. O! Raporcik!
Rap, rap, raporcik.
Raporcik.
To jest właśnie ten moment, kiedy ta cisza w kulisach to ty.
Tak. To ja...
Kiedy po prostu wiesz, że yy, kiedy słyszysz, jak z interkomu wołają cię. No ja się przyznam, że to było w Teatrze Muzycznym w Gdyni.
Arek.
Yy, Bobby kur na scenę! Że też
Zdarzyło się na przykład, nie wiem, w Niemczech, że wyuczony przeze mnie tekst nagle zniknął mi w głowie, wyparował po prostu i taka totalnie czarna dziura.
wyparował po prostu. Ale to też jest mega...
Jeszcze, co jest hitem, że wiesz, yy, mówiąc po polsku, jakby w języku ojczystym wypadnie ci tekst na scenie, to mniej więcej jakby, no poradzisz sobie, nawet, bo wiesz, do czego ta scena zmierza i tak dalej.
Mhm.
Więc można sobie czasem, chociaż też są takie momenty, kiedy sobie po prostu nie poradzisz, bo nie masz nic i mózg ci blokuje totalnie przekaz danych i nie powiesz nic.
Nie powiesz nic.
Też tak się zdarza.
Mhm.
Ale jeszcze w Niemczech, w języku niemieckim, wybrnąć z takiej sytuacji, to musiałem zaufać yy, yy, pamięci mięśniowej i nie.
To... Kiedy... Kiedy cała publiczność i tak dokładnie zna ten tekst, znaczy nie tekst, a język, język.
Nie zna, je, przede wszystkim język zna.
No język zna, ale,
A ja biegły taki totalnie mega fantastycznie to nie jestem, żeby sobie móc od tak yy, wymyślać jakiś tam tekst.
ale to też...
Zgniotłem mięśnie teraz Hulkowi i trochę się rozpłaszczyłem.
No tak.
Z angielskim mogę powiedzieć, jestem za pan brat. <clears throat> Tak mi się przynajmniej wydaje. E, ale z językiem niemieckim totalnie nie. Ja nawet idąc na studia do liceum, yy, do liceum, przepraszam, bo to się mi ktoś poprawi, nie ma liceum, liceum, tylko jest liceum, po prostu jest liceum jest po prostu i tyle.
Liceum, liceum.
To ja wybrałem język rosyjski.
Mhm.
Ja się uczyłem języka rosyjskiego, a nie języka niemieckiego.
Mhm.
I nagle praca szuka człowieka, no to Drozd jedzie, prawda?
Który by ci się przydał. No to Drozd jedzie nie znając języka i proszę bardzo.
I gra se główne role i takie tam.
Tak. Ja również pojechałem do Niemiec, również nie znając języka i dostałem scenariusz, w którym mój tekst był w języku romańskim.
Tak, również nie znając języka niemieckiego. O proszę. I pewnie wtedy liczymy na inwencję twórczą kolegów na scenie.
Ale to też są kolegów, a to też są najciekawsze jakby momenty. E, wszyscy wiemy, że twoim konikiem jest taniec, twoim konikiem jest yy, śpiew, yy,
Konikiem? Konikiem. W sensie ko konikiem, czyli że konikiem?
czyli że jesteś w tym dobry.
A, konikiem. No dobra.
Tak, również yy, masz zdolności plastyczne, jak, jak, jak widać.
Tak to nazwijmy. Dziękuję. No już prawie kończę.
Yy, no to wiemy też wszyscy, że uwielbiasz dykcję od zawsze.
O, ich liebe Diktion.
Yy, proszę bardzo, pow- powtarzamy. Koszt poczt w Tczewie.
O, <clears throat> koszt poczt w Tczewie.
Koszt poczt w Tczewie.
Kto to tutaj tak tupie, czy to tato tutaj tak tupie? Tak, to tato tutaj tak tupie.
No i właśnie tak wyprzedzając tę te, te ładną przeplatankę językową, to może y, przejdźmy do tego, czym jest langusta.
Mhm.
Langusta to zwierzę.
Langusta żywi się wyłącznie owocami morza.
A tak na serio to taka wskazówka, nie wiem, może to się komuś nada, może nie, ale jak bierzemy taką sobie właśnie takiego łamacza językowego przed oczy, to sobie pomyślmy, o co tu chodzi. Kto to tutaj tak tupie? Czy to tato tutaj tak tupie?
Tato tutaj tak tupie?
Tak, to tato tutaj tak tupie.
To tato tutaj tak tupie. Wtedy to jest dużo łatwiej, oczywiście.
Że jakby rozkładamy to na części pierwsze i wiemy, o co tu chodzi.
I mama, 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 mama łygę.
To to samo tutaj. I mama jako imię.
Dla mnie to jest właśnie jest imię.
Dziwne, co prawda, imię.
Tak, znaczy dla mnie to zawsze było imię, że to jest imam, imam.
Imam?
I mama, no jest imam, czy nie znam imama żadnego.
A znasz jakiegoś imama? Nie, nie, nie. Czy znasz imama?
To jak ty to rozumiesz? Dla mnie to jest imam.
No takie właśnie jak ty.
I mama, mama, ma, mama łygę.
Imam. Tak.
A czym jest mama, mama, mama?
Dokładnie.
I to jest ten moment, kiedy dochodzą...
A, mamy się. Kolejna osoba z konikiem.
Uwaga, bo to jest tak, kiedy dochodzi ci intencja, to to jest wtedy zupełnie inna sprawa dykcyjna, bo ja sobie mogę mówić i mama, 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 mama łygę, ale powiedz to z intencją. Będzie...
I mama, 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 mama łygę.
No, lubisz dykcję.
Lubię, lubię dykcję i...
Wybierz z tych dwóch, dwóch pojęć. Tour de force do szpagatu czy salto w tył z miejsca? To takie z miejsca. Stoisz.
No tak, z miejsca. Z twardej nawierzchni.
Tak, płaska powierzchnia. Albo po prostu tour de force, nie? Co to jest tour de force? Kolega wyjaśni.
W tańca chyba współczesnego, nie?
Figura taneczna. Współczesnego. Mhm.
To jest taki piruet z wyskokiem w pozycji takiej w, w siadzie płotkarskim powietrznym.
Znaczy używany w... Gdzie współczesnym, ale w balecie, nie? No, no.
Dobrze mówię?
Tak.
Nogi są w siadzie płotkarskim, tylko że w powietrzu.
Czy... Mhm. Znaczy na koniec prezentujesz, bo to, co wybierzesz, to na koniec prezentujesz.
Ręce są też. Trzecia, druga.
Czyli albo tour de force do, do szpagatu, albo...
A ja mam to zaprezentować? A no nie, to ja wolę po prostu wytłumaczyć. To ja wolę, to ja wolę jednak salto w tył.
<laughs> Najtrudniejszy spektakl.
O! Nie ma takich. Nie, totalnie na poważnie to nie wiem.
Crazy for You na pewno, a jeszcze jakiś...
Crazy... O, spadła mi ta kość. Yy, Crazy for You pod względem kondycji. No i niestety, bo gramy to raz na rok i przez ten cały rok musisz utrzymać formę. Więc jakby nie możesz zapuścić sobie brzuszka i, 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 i tak dalej, bo przyjdzie...
Nie ma, że pączuszki te sprawy przez, przez całe wakacje,
Nie ma, że pączuszki. No i musisz ten spektakl zagrać w tej samej jakby mm, jakości, w której on był grany rok temu niestety. Więc to jest trudne na pewno. Rock of Ages pod względem kondycji wokalnej, bo tam są takie dźwięki dosyć kosmiczne do wyśpiewania.
bo to jest na podstawie tych wszystkich utworów radi- radiowych, nie?
Tak, rockowych klasyków.
Rockowych.
Footloose też taki jest kondycyjny na maksa.
Największe marzenie ever, ale takie ever, ever marzenie.
Marzenie? Marzenie mam, by spełnić je.
Mam! Takie totalnie, totalnie.
Kiedyś na maksa, znaczy kiedyś, niedawno jeszcze, takim było moim marzeniem zagrać kiedyś na Broadwayu, albo chociaż na West Endzie, ale teraz to w ogóle w czasie koronawirusa nic nie jest otwarte, więc żeby, żeby zagrać tutaj w Warszawie, to jest w ogóle szczyt marzeń.
<laughs>
Mieć okazję pokaz- pokazania się takiemu szerszemu gronu i tyle.
Szerszemu gronu, bo tak naprawdę w Polsce największa scena ma tysiąc dwieście coś tysięcy.
No chyba, chyba Roma czy Gda- Gdynia w końcu jest
Gdynia, Gdynia jest największa, ale to jest tam kwestia, w Gdyni jest chyba dwadzieścia, więcej foteli, dwadzieścia chyba.
jednostek jakichś takich. Tak bardziej być światowym, nie lokalnym. O, może to jest takie marzenie.
Marzenie. Wyjaśnij pojęcia. Szene, tak jakbyś dostał teraz pracę w Wikipedii i ty po prostu tłumaczysz.
Chene. Chene, można to też różnie ten akcent przekładać jak się chce na szene, szene, szene. Szene na przykład to może być niedopieczony francuski, francuska bagietka na przykład, taka z zakalcem jeszcze.
Okej.
To nic innego jak po prostu gdzieś tam taki obrót y, przestrzenny.
Padeburę.
E, pas de bourrée, tak w skrócie powiedziawszy, to jest krok krzyżny z wyjściem w przód.
No ja pokażę może gdzieś tam.
Poka- pokażmy, pokażmy.
No ja pokażę. Ale jest, jest tak, jest do tyłu, hop i spadasz, hop.
No, dawaj i... A gdzie jest raz i dwa?
No, raz i, nie no, raz to ty masz do tyłu.
Nie, no gdzie masz?
Raz i dwa.
O właśnie! E, pozdrawiamy naszą panią profesor e, Borowską od baletu.
Pozdrawiamy serdecznie. Oznaczymy potem w tym poście.
<laughs> Tak. Że my pamiętamy po...
Że, że pamiętamy, czym jest pade, padeburę.
Pa, przynajmniej, no.
Padeburę. O Jezu, balet był cudowny. Tessitura.
Tak. Tak.
Dziękuję.
Dziękuję. Jest, patrzysz, otwierasz nutki, masz jakiś utwór swój, do którego zasiadłeś, zasiadłaś i masz, patrzysz, interesuje nas wo- linia wokalna, prawda?
Mhm.
Patrzymy y, naj, najniższy dźwięk, który mamy w tej naszej pięciolinii, który nas obowiązuje, nas wokalistów, wokalistki, i najwyższy dźwięk w tym utworze. No i tessitura to jest ta odległość między tym najniższym a najwyższym yy, i nasz głos musi spełnić te wymagania, żeby móc wykonać ten utwór. Dziękuję. Chyba.
No takiego wyjaśnienia to ja jeszcze nie miałem tutaj. A powiedz mi, czy ty masz jakiegoś takiego swojego idola, który cię inspiruje w ogóle do działania? Znaczy nie, że tam na, naśladować byś chciał, ale ktoś, kto cię na przykład od dawna chciał chyba tak do życia.
Inspiruje? Ale do czego?
<laughs> Znaczy chodzi mi o to, kto inspiruje nas do działania artystycznego.
Ale, a, ale takiego zawodowego.
Tak.
To są artyści zachodni. Talentem to my zupełnie nie odchodzimy od tego. To, że oni tam na zachodzie mają większe możliwości, to po pierwsze, bo jakby chodzą do szkół musicalowych od małego gnojka, to, to to jest tylko na ich plus i to im pomaga jakby rozwijać umiejętności, które już mają.
No tak.
Rodzi się mały George i, i już ojciec sam wie, gdzie George będzie yy, za czterdzieści lat, nie?
A czy taki syn George uważasz, że może mieć łatwiej w życiu, jeżeli ojciec sam na przykład występuje już na scenę? Bo mam wrażenie, że w Polsce tak to właśnie trochę działa.
Strasznie teraz roz, taki roz... Że?
Że jest poczta pantoflowa.
Tak, jakby niewiele jest jakby jeszcze twórców w porównaniu do zachodu.
Eee...
My no, mamy, znaczy wiadomo, mamy Dzióbka, mamy jakiś tam y, Yy, takich obijalskich, którzy, którzy jakby tworzą muzykę i robią musical od zera i, i tak dalej, ale to jakby, no nie wiem, no to jeszcze jest wszystko takie w powijakach.
Tak.
Nie wiem, inspiruje mnie chyba ka każdy, kurczę, koledzy, koleżanki.
No i moje na końcu fantastyczne rzuty. Jakie...
A właśnie tak a propos takiej karetki, wiecie, bo y, uczyła nas, y, mieliśmy takie szczęście, znaczy y, pani profesor Aleksandra Bieg-Piaseczna, pani profesor od fortepianu y, z naszej Akademii Muzycznej w Gdańsku i to jest niesamowite, bo ona jakby ma absoluta i harmonicznego, i w ogóle wszelakiego, ale zawsze jak akompaniowała nam, akompaniowała nam na balecie, to mówiła: Jezus Maria, czy te karetki zawsze muszą jeździć w dwóch tonacjach?
No. Ojej, wiem co powiesz. Też oznaczymy. Tak, tak, tak. <laughs> Słyszała dźwięki.
Ale totalnie.
To jest, to jest totalna udręka. No wyobraź sobie, że zamykasz szafkę i ty wiesz, w jakim dźwięku ona się zamyka. Włączasz, nie wiem, pstryczek w łazience. Wszystko ma swój dźwięk.
Tak. Wszystko, co ma dźwięk, to nie jest takie...
To ty wszystko po prostu słyszysz.
No to akurat nie ma dźwięku chyba. Nie wiem, pani Aleksandro, ma, ma to dźwięk czy nie? Jak ma, to poprosi, poprosimy o, o, w komentarzu, o jaki to był dźwięk.
To nie miało dźwięku. Ale o, o, w komentarzu jakie to były dźwięki. Wymień trzy polskie powstania.
Powstania. Warszawskie, styczniowe i listopadowe. Chyba.
Human. Wymień trzy polskie telenowele dokumentalne.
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 Dokumentalne?
Dokumentalne.
Nie wiem. Dlaczego tak wyrzucasz te wszystkie kartki?
Właśnie, wiesz co, bo tu jakieś dziwne rzeczy mi tu.
Same jokery? Ci wychodzą?
Same... <laughs> Wymień y, trzech polskich siatkarzy.
Już nie miałem pomysłu. Skończę. Siatkarzy, ten, y, nie Mroczek, Mroczek to jest...
Mrocze.
<laughs> Dama z łysiczką.
Dama.
Nie wiem, yy, kochani, przepraszam was, ale nie wiem.
Co to jest? Wymień y, trzy ryby drapieżne żyjące w polskich wodach.
W polskim wodach, drapieżne.
Drapieżne, które gryzą.
Piranie żyją? Piranie?
Piranie? Ja nie spotkałem nigdy piranii, znowu Joker.
Piranie są polskie? Drapie...
Nie spotkałem nigdy piranii w naszym polskim jeziorze, ani w rzece.
Drapieżne ryby? Być może.
Okoń jest drapieżny.
Tak, a co ci zje okoń?
Okoń gryzie.
O?
Wymień trzy państwa na wschód od Polski.
No proszę cię uprzejmie, Kazachstan, rozumiesz, Rosja i rozumiesz, Ukraina no zaraz obok jest, no. Same jokery? Jakbym miał czym rzucić, to bym rzucił.
Dobrze.
Tak, i tym pozytywnym akcentem.
Tym pozytywnym akcentem zakończmy nasz wspaniały wywiad z naszym Drozdem.
Tak, ze mną ja.
Karolem. Pokaż nam nasze dzieło.
Słuchajcie, kochani, tak jak wspominałem, to będzie Hulk wersja Pocket Edition, wersja samochodowa. Jest to Hulk z kością i kawałkiem mięsa. Może ja bliżej po kamerę podejdę.
Dobrze, podejdź do kamery, jeszcze może tutaj pokażemy.
Nie wiem, na ile, na ile blisko mogę podejść.
Bo kolega podejdzie i pokaże.
Uwaga. To jest Hulk wers- wersja samochodowa.
Samochodowa. I u nas jest właśnie jeszcze taka na koniec tradycja, że... Ale nie rzucaj Hulkiem, bo to jest jakby, wiesz, bo to, bo to potem na Allegro wystawiam, wiesz?
A, przepraszam, to sobie go...
I to, to...
A, okej.
Na koniec zawsze jest takie coś, że y, y, zaproszony do nas gość, gwiazda nasza, czyli daruje nam y, prezent w postaci swojego głosu.
O. Czyli gwiazda daruje?
Będziesz musiał zaśpiewać.
Tak teraz tutaj?
Nie. Co zaśpiewasz? Ja tak, czy ostatnio tak fajnie czasami wychodzi, że jakoś nawiązujemy do tego, co nam gość przygotował, co nam gość zrobił. Jest jakiś musical Hulk?
<laughs> Nie, nie ma Hulk, ale jest musical Spider-Man, więc gdybyś mi tylko wymyślił Spider-Mana, to mógłbym zaśpiewać zaśpiewać Shrek.
Spidermana to by było łatwiej.
Shrek. A, Hulk to jest, bo to jest człowiek, który się zmienia w potwora. A człowiekiem, z tego co pamiętam, z tych wszystkich marvelowskich powieści i innych filmów, to był doktor Jekyll and Hyde, więc zaśpiewam wam y, utwór z musicalu Jekyll and Hyde, This is the Moment. Więc ja będę Jekyllem za chwilę.
Nic dodać, nic udać. Panie i panowie, przed wami Karol Drozd.
Karol Hulk Drozd.
Karol Hulk Drozd w utworze z musicalu Jekyll and Hyde pod tytułem
This is the moment.
Żegnamy się z Państwem.
This is the moment, this is the day when I sent all my doubts and demons on their way. Every endeavor I have made ever is coming into play, is here and now, today. This is the moment, this is the time when the momentum and the moment are in rhyme. Give me this moment, this precious chance. I gather up my past and make some sense at last. This is the moment when all I've done, all the dreaming, scheming and screaming become one. This is the day, see it sparkle and shine, when all I lived for becomes mine. For all these years I faced the world alone, and now the time has come to prove to them I've made it on my own. This is the moment, my final test. Destiny beckoned, I never reckoned second best. I won't look down, I must not fall.
This is the moment, the sweetest moment of them all. This is the moment, them all the odds. This day or never, I sit forever with the gods. When I look back, I will always recall, moment for moment, this was the moment, the greatest moment of them all.
I tym pozytywnym akcentem żegnamy się z Państwem. Ja, Hulk oraz Karol Drozd.
Hal.
E, dziękujemy bardzo za spotkanie. Dziękujemy, że nas odwiedziłeś, że poopowiadałeś nam te wszystkie e, wspaniałe historie, że przy okazji pozdrowiliśmy tyle wspaniałych ludzi.
Tak, tak.
E, mam nadzieję, że Wam się podobało. E, oglądajcie nas już niedługo, kolejne spotkania z fantastycznymi osobowościami. Nie zapomnijcie.
Mogę tak powiedzieć? Mogę tak powiedzieć? Subskrybujcie kanał.
Ta jest, subskrybujcie.
O, tam jest.
Tu, tu.
Subskrybujcie kanał.
Trzymajcie się. Ja zawsze na koniec mówię, niech moc będzie z Wami i z Hulkiem. Trzymajcie się, pa!